Dzień z życia księdza. Mamy sierpień, to jest mój miesiąc urlopowy, więc wyruszyliśmy do Grecji śladami świętego Pawła. Oczywiście rozpoczynamy dzień od Słowa Bożego, bo to jest najlepszy pokarm. Do słowa zwykle kawusia, trzeba wypić kawę z Panem Jezusem. Tutaj już widać, kiedy modlimy się jutrznie, każdego dnia odmawiamy razem brewiarz, jest dobra ekipa. No i oczywiście po tym musi wejść jakieś dobre śniadanko. Tutaj akurat zostało nam dużo jeszcze pieczywka, kawusia, oczywiście tu owsianeczka już się robi. Banany, podstawowy składnik. No i zobaczcie, jakie pyszności. No i śniadanko, myślę, że na bogato. Dobre śniadanie to dobra też podstawa. No więc modlimy się, dziękujemy Bogu za to, że mamy dobre rzeczy do jedzenia. Ekipa już jest gotowa do wyjścia, dziewczyny umalowane, my też w gotowości. No i ruszamy, tu jest nasz radosny busik, jak zresztą widać na załączonym obrazku. No to śmigamy, jesteśmy w Filippi. To jest miejsce, gdzie została ochrzczona święta Lidia. Pierwsze miejsce w Europie, gdzie święty Paweł postawił swoje kroki. Odnowiliśmy przyrzeczenia chrzcielne, odprawiliśmy też mszę świętą. Tutaj jeszcze mamy nasze uwielbienie, naszą modlitwę. No radość też wielka, śpiewaliśmy pieśń Aggeusza, żeby Jezus budował swój kościół. No i później ruszyliśmy na trochę chillu, więc widzimy tutaj Morze Egejskie, całkiem niezły zachodzik słońca. No i radujemy się też stworzeniem, które Bóg nam daje. No i stwierdziliśmy, że trzeba coś jeszcze wrzucić na żołądek. Dobra pizka, burger, tacosy. No i tu już po prostu wracamy sobie spokojnie do miejsca naszego zamieszkania. Jest luz, jest radość, jest naprawdę ogromna wdzięczność Bogu też za ten dzień, który nam dał, na to, że jest właśnie między nami. I tutaj właśnie widzimy, jak wygląda miasto też nocą, Saloniki. Myślę, że robi wrażenie, także dobry dzień, naprawdę w takim poczuciu błogości i radości. Dzięki za uwagę.